Targowisko w Krakowie tętniło życiem mimo chłodnego październikowego poranka 1348 roku. Pomiędzy straganami z warzywami, tkaniami i narzędziami stał podest, na którym czekała grupa ludzi wystawionych na sprzedaż. Wśród nich znajdowała się Agnieszka, dziewczyna o jasnych włosach i błękitnych oczach, które kontrastowały z jej bladą, wychudzoną twarzą. Miała 20 lat, ale życie w nędzy i ciągłym strachu postarzało ją przedwcześnie. Jej rodzina zginęła podczas najazdu litewskich łupieżców na ich wieś, a ją samą schwytano i sprzedano jako niewolnicę. Od 3 miesięcy przechodziła z rąk do rąk, trafiając kolejno do różnych właścicieli, którzy wykorzystywali jej desperację i bezradność. Pan Kazimierz Kostka, młody szlachcic z Małopolski, przybył na targ nie w poszukiwaniu służącej, ale koni do swojej stajni. Jego wzrok padł na grupę ludzi wystawionych na sprzedaż przypadkowo, gdy przechodził obok podest. Coś w postawie Agnieszki przykuło jego uwagę. Mimo upokorzenia zachowała w sobie resztki godności, którą próbowała ukryć pod maską rezygnacji. Kazimierz był mężczyzną o surowych rysach twarzy, wysokim i szerokim w ramionach, ale jego ciemne oczy zdradzały głęboką samotność. W wieku 28 lat był już wdowcem. Jego żona zmarła podczas porodu rok wcześniej, zabierając ze sobą ich nienarodzone dziecko. Od tamtej pory zamknął się w sobie, odsuwając od ludzi i znajdując pocieszenie jedynie w zarządzaniu swoimi dobrami. Ile za tę dziewczynę? Zapytał handlarza, wskazując na Agnieszkę. 10 groszy srebrem, panie, odpowiedział kupiec z chciwym błyskiem w oku. To dobra służąca, umie szyć, gotować i zna się na ziołach. Kazimierz skinął głową i zapłacił żądaną sumę, nie targując. Agnieszka podniosła wzrok po raz pierwszy tego dnia, patrząc wprost na mężczyznę, który właśnie ją kupił. W jego oczach dostrzegła coś, czego nie spodziewała się zobaczyć. Nie było w nich ani żądzy, ani okrucieństwa, tylko zmęczenie podobne do jej własnego. Rozdział drugi. Przybycie do dworu. Dwór Kazimierza Kostki położony był w małej wsi Lipnica, otoczonej lasami i polami. Był to skromny, ale solidnie zbudowany dworek z drewna i kamienia, z wysokim płotem obronnym i strażnicą przy bramie. Gdy Agnieszka przekroczyła próg, poczuła dziwną mieszankę ulgi i niepokoju. W końcu miała dach nad głową, ale nie wiedziała, czego może się spodziewać od nowego pana. Kazimierz wprowadził ją do głównej izby, gdzie płonął ogień w wielkim kominku. Pomieszczenie było urządzone skromnie, ale z gustem. Ciężkie drewniane meble, kilka gobelinów na ścianach i półki pełne ksiąg.
To ostatnie zaskoczyło Agnieszkę. Niewiele osób w tamtych czasach umiało czytać, a jeszcze mniej posiadało własne książki. Będziesz spać z innymi służącymi w komnacie za kuchnią, powiedział Kazimierz. Jego głos był rzeczowy, ale nie surowy. Twoje obowiązki obejmują pomoc w kuchni, sprzątanie i opiekę nad ogrodem ziołowym. Oczekuję pilności i uczciwości. W zamian otrzymasz wyżywienie, schronienie i małą zapłatę co miesiąc. Agnieszka skinęła głową, zaskoczona obietnicą zapłaty. Większość właścicieli nie płaciła swoim służącym, traktując ich jak część majątku. Dziękuję, panie, odpowiedziała cicho. Stara Katarzyna, gosposia zarządzająca dworem, była kobietą o srogim wyglądzie, ale dobrym sercu. Pokazała Agnieszce jej miejsce do spania, wąską pryczę w kącie komnaty, którą dzieliła z trzema innymi dziewczynami. Było to znacznie lepsze niż wszystko, co Agnieszka miała przez ostatnie miesiące. Pan jest dobrym człowiekiem, szepnęła Katarzyna, gdy zostały same, ale bardzo smutnym. Jego żona była światłem tego domu, a gdy odeszła, zabrała ze sobą całą radość. Od roku prawie nie się nie uśmiecha. Tej nocy Agnieszka leżała na swojej pryczy, słuchając odgłosów dworku pogrążającego się w ciszy. Po raz pierwszy od miesięcy czuła się bezpieczna, ale nie mogła przestać myśleć o słowach Katarzyny o smutku ich pana. Może w tej wspólnej samotności znajdzie swoje miejsce. Rozdział trzeci. Pierwsze tygodnie Agnieszka szybko wpisała się w rytm życia dworskiego, odkrywając, że jej poprzednie doświadczenia, choć bolesne, nauczyły ją przydatnych umiejętności. Jej znajomość ziół wyniesiona z dzieciństwa spędzonego na wsi okazała się szczególnie ceniona przez Katarzynę, która cierpiała na bóle stawów. Każdego ranka Agnieszka zbierała świeże zioła w ogrodzie, przygotowywała nalewki i maści, które przynosiły ulgę nie tylko gosposi, ale także innym mieszkańcom dworu. Jej delikatne ręce i cierpliwy charakter czyniły z niej idealną opiekunkę dla chorych i cierpiących. Kazimierz obserwował jej pracę z dystansu, początkowo traktując ją jak każdą inną służącą. Jednak z czasem zaczął zwracać uwagę na małe rzeczy, sposób, w jaki śpiewała cicho podczas pracy, delikatność, z jaką traktowała chore zwierzęta i inteligencję, którą wykazywała przy rozwiązywaniu codziennych problemów. Pewnego deszczowego popołudnia Agnieszka pracowała sama w kuchni, przygotowując gulasz na wieczerzę. Nie zauważyła, że Kazimierz wszedł i przez chwilę obserwował, jak sprawnie porusza się między garnkami, dodając przyprawy i próbując smaku. Była tak pochłonięta pracą, że gdy się odwróciła i zobaczyła go stojącego w drzwiach, aż podskoczyła ze strachu. Przepraszam, panie, bąknęła, rumieniąc się. Nie słyszałam.
Nic się nie stało, przerwał jej łagodnie. To pachnie bardzo dobrze. Gdzie nauczyłaś się tak gotować? Moja matka była znana w okolicy z gotowania, odpowiedziała ostrożnie. Uczyła mnie od małego. Kazimierz skinął głową i już miał wyjść, gdy jego wzrok padł na mały bukiet dzikich kwiatów stojący na stole. Agnieszka zebrała je tego ranka, mimo że nikt jej o to nie prosił. To był pierwszy raz od śmierci żony, że ktoś przyniósł kwiaty do jego domu. Rozdział czwarty. Pierwsza choroba. Gdy w dwór uderzyła jesień, ze sobą przyniosła choroby. Najpierw zachorowała jedna ze służących, potem druga, a w końcu sam Kazimierz złożyła gorączka. Przez 3 dni leżał w łożu, myląc sny z rzeczywistością, a jego ciało płonęło od wewnętrznego ognia. Agnieszka, wiedząc, że jej znajomość ziół może być jedyną nadzieją, przejęła opiekę nad chorym panem. Dzień i noc czuwała przy jego łożu, okładając go chłodnymi kompresami, podając nalewki z wierzby na gorączkę i starając się, żeby pił jak najwięcej płynów. W delirium Kazimierz mamrotał imię swojej zmarłej żony, a czasami błagał ją, żeby nie odchodziła. Agnieszka słuchała tych słów z sercem ściśniętym bólem. Rozumiała głębię jego straty, sama mając za sobą doświadczenie utraty wszystkich bliskich osób. W trzecią noc, gdy gorączka osiągnęła szczyt, Kazimierz otworzył oczy i zobaczył Agnieszkę siedzącą przy jego łożu. W świetle świecy jej twarz wydawała się anielska, a oczy pełne były troski i współczucia. Dlaczego to robi? Zapytał słabym głosem. Bo każdy zasługuje na opiekę, gdy jest chory, odpowiedziała po prostu, poprawiając mu poduszkę. To była prawda, ale nie cała. Coś w tym smutnym, samotnym mężczyźnie dotknęło jej serca w sposób, którego jeszcze nie w pełni rozumiała. Może dlatego, że sama wiedziała, jak to jest być całkowicie samym na świecie. Rankiem gorączka opadła, a Kazimierz po raz pierwszy od tygodni poczuł się wystarczająco silny, żeby wstać z łóżka. Gdy zobaczył Agnieszkę śpiącą na krześle przy jego łożu, z głową opartą o ramię, poczuł coś, czego nie odczuwał od miesięcy. Wdzięczność mieszającą się z czymś głębszym i bardziej niepokojącym. Rozdział piąty. Zmieniające się uczucia. Po chorobie Kazimierza coś się zmieniło w dynamice ich relacji. Zaczął częściej przebywać w kuchni i innych miejscach, gdzie pracowała Agnieszka, początkowo pod pretekstem sprawdzania jej pracy.
Ale z czasem coraz bardziej oczywiste stawało się, że po prostu lubi jej towarzystwo. Agnieszka nie była już dla niego tylko służącą, była kobietą, która okazała mu dobroć w chwili słabości, która nie wykorzystała jego bezbronności, ale zaopiekowała się nim z szczerego serca. Jej obecność przynosiła spokój jego udręczonej duszy, a jej delikatny śmiech był jak pierwsze promienie słońca po długiej zimie. Pewnego wieczoru zastał ją w ogrodzie, gdzie zbierała ostatnie kwiaty przed nadejściem mrozu. Księżyc w pełni oświetlał jej sylwetkę, a chłodne powietrze rumieniło jej policzki. Wyglądała jak nimfa z starych legend, a Kazimierz poczuł, jak jego serce przyspiesza w sposób, którego nie doświadczał od śmierci żony. Nie za zimno ci tutaj? Zapytał, podchodząc bliżej. Przywykłam do chłodu, odpowiedziała, ale jej głos drżał lekko. Te kwiaty nie przeżyją pierwszych mrozów, więc chciałam je uratować. Kazimierz zdjął swój płaszcz i narzucił jej na ramiona. Gest był spontaniczny, ale kiedy ich dłonie się dotknęły, oboje poczuli przepływ czegoś elektryzującego. Agnieszko, powiedział cicho, a jej imię na jego ustach brzmiało jak modlitwa. Dziewczyna podniosła wzrok, a w jej oczach dostrzegł to samo zamęt, który sam odczuł. Przez chwilę stali tak blisko siebie, że czuł ciepło jej oddechu, ale potem rzeczywistość wróciła z całą siłą. On był szlachcicem, ona służącą. Różnica ich pozycji społecznych była jak przepaść nie do przekroczenia. Cofnął się gwałtownie, a na jego twarzy pojawił się wyraz zimnej powściągliwości. Wracaj do domu, już późno. Agnieszka skinęła głową i odeszła, ale serce biło jej jak oszalałe. Wiedziała, że to, co między nimi powstaje, jest niemożliwe i niebezpieczne, ale nie potrafiła przestać o tym myśleć. Rozdział szósty. Niebezpieczne zbliżenie. Zima przyniosła izolację, która zmusiła mieszkańców dworu do spędzania długich godzin w zamkniętych pomieszczeniach. Kazimierz coraz częściej znajdował preteksty, żeby przebywać w towarzystwie Agnieszki. Prosił ją o przyniesienie posiłków do jego komnaty, konsultował się z nią w sprawach ziół, a nawet zaczął uczyć ją czytania podczas długich zimowych wieczorów. Te lekcje stały się najważniejszą częścią dnia dla obojga. Siedzieli blisko siebie przy stole, pochyleni nad księgami, a Kazimierz cierpliwie tłumaczył znaczenie liter i słów. Agnieszka okazała się zdolną uczennicą. Jej inteligencja, ukryta pod warstwą pokory służącej, rozkwitała w atmosferze życzliwości i zachęty. Jesteś bardzo bystra, powiedział pewnego wieczoru, obserwując, jak sprawnie odczytuje fragment psalmu. Szkoda, że nie urodziłaś się w szlacheckiej rodzinie. Mogłabyś być wykształconą damą. Gdybym urodziła się jako szlachcianka, nigdy bym tu nie trafiła, odpowiedziała cicho. A wtedy nie poznałabym, urwała, rumieniąc się gwałtownie. Czego byś nie poznała? Zapytał. Jego głos był niższy niż zwykle. Agnieszka nie odpowiedziała, ale ich spojrzenia się spotkały i w tej chwili oboje zrozumieli, że przekroczyli już granicę, której nie powinni byli przekraczać. Atmosfera między nimi naładowała się napięciem, które było równocześnie słodkie i bolesne. Kazimierz wstał gwałtownie od stołu, przewracając przy tym kałamarz. Czarny atrament rozlał się po pergaminie, niszcząc godziny pracy. Przepraszam, mruknął, ale nie chodziło mu o atrament. Nic się nie stało, odpowiedziała Agnieszka, ale ona też mówiła o czymś więcej niż poplamiony pergamin. Tej nocy żadne z nich nie mogło zasnąć. Każde w swojej komnacie rozmyślając o tym, co się między nimi dzieje i dokąd to wszystko prowadzi. Rozdział 7. Przybycie gości. Spokój zimowej izolacji został przerwany, gdy na początku marca do dworu przybyła delegacja z sąsiedniego majątku. Na jej czele stał pan Władysław Tarnowski, stary przyjaciel rodziny Kostków, wraz ze swoją córką Barbarą, 18-letnią dziewczyną o klasycznej urodzie i doskonałym wychowaniu. Tarnowski przybył z konkretnym celem. Jego córka osiągnęła wiek, w którym powinna wyjść za mąż, a Kazimierz wydawał się idealnym kandydatem. Był młody, zamożny, pochodził z dobrej rodziny, a fakt, że był wdowcem, tylko ułatwiał sprawę, nie musieliby się martwić o jego poprzednie zobowiązania rodzinne. Barbara była wszystkim, czego można było oczekiwać od przyszłej żony szlachcica. Piękna, dobrze wykształcona, o nienagannych manierach i odpowiednim pochodzeniu. Rozmawiała z Kazimierzem o poezji, muzyce i sprawach dworu, demonstrując znajomość etykiety i polityki. Agnieszka obserwowała tę interakcję z rosnącym bólem w sercu. Podczas kolacji służyła przy stole, będąc niewidzialną dla gości, ale doskonale świadoma każdego słowa i gestu. Widziała, jak Kazimierz z grzeczną uwagą słucha Barbary, jak uśmiecha się do jej dowcipów i jak rozmawiają o przyszłości, jakby już byli pewni swojego losu. Kazimierz potrzebuje żony, szepnęła Katarzyna do Agnieszki, gdy sprzątały po kolacji. Nie może żyć sam na zawsze, a ta dziewczyna wydaje się odpowiednia. Agnieszka skinęła głową, nie ufając swojemu głosowi. Wiedziała, że Katarzyna ma rację. Kazimierz powinien się ożenić, powinien mieć dzieci i prowadzić normalne życie szlachcica. To, co czuła do niego, było marzeniem skazanym na klęskę od samego początku. Tej nocy, gdy dwór pogrążył się w ciszy, Agnieszka wyszła do ogrodu, potrzebując świeżego powietrza i chwili samotności. Nie spodziewała się tam nikogo zastać, ale Kazimierz stał przy fontannie, wpatrując się w gwiazdy. Nie możesz spać? Zapytał, gdy ją zobaczył. Za dużo myśli, odpowiedziała szczerze. Przez długą chwilę stali w milczeniu, każde pogrążone we własnych rozterkach. Barbara to dobra dziewczyna, powiedział w końcu Kazimierz, ale w jego głosie nie było przekonania. Tak, zgodziła się Agnieszka. Będzie dobrą żoną. Słowa zawisły między nimi jak wyrok. Rozdział 8. Wyznanie. Goście mieli zostać jeszcze tydzień, ale już trzeciego dnia pobytu pan Tarnowski oficjalnie poprosił o rękę swojej córki dla Kazimierza. Była to propozycja, której nie można było łatwo odrzucić. Dwie rodziny znały się od pokoleń, różnica wieku była odpowiednia, a posag Barbary był hojny. Kazimierz poprosił o czas do namysłu, co było już samo w sobie nietypowe. Zazwyczaj takie sprawy załatwiano szybko i pragmatycznie, bez długich rozważań. Jego wahanie nie uszło uwagi ani gości, ani domowników. Tego wieczoru Agnieszka odnalazła Kazimierza w jego prywatnej komnacie, gdzie siedział przy biurku z głową w dłoniach. Przyszła przynieść mu kolację, ale jedzenie zostało nietknięte. Czy wszystko w porządku, panie? Zapytała ostrożnie. Kazimierz podniósł wzrok, a ona zobaczyła w jego oczach taki ból, że aż zabrakło jej tchu. Agnieszko, powiedział jej imię jak modlitwę. Co mam zrobić? Nie rozumiem, panie. Nie udawaj, odparł z goryczą. Wiesz dokładnie, o czym mówię. Wiesz, co się między nami dzieje. Agnieszka poczuła, jak serce zaczyna jej bić jak szalone. Wiedziała, że powinna uciec, że ta rozmowa może ich obu zniszczyć, ale nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Panie, nie powinien pan... Kocham cię, przerwał jej gwałtownie. Wiem, że to szaleństwo, wiem, że to niemożliwe, ale nie mogę tego dłużej ukrywać. Kocham cię tak bardzo, że myśl o małżeństwie z kimś innym sprawia mi fizyczny ból. Agnieszka stała nieruchomo, łzy płynęły jej po policzkach. Słowa, których tak bardzo pragnęła i których tak bardzo się bała, zostały wypowiedziane. Ja też pana kocham, szepnęła w końcu. Od pierwszego dnia, gdy mnie pan uratował na tym targu, ale wiemy oboje, że to może być tylko naszym sekretem. Kazimierz wstał z krzesła i podszedł do niej. Delikatnie objął jej twarz w swoje dłonie i po raz pierwszy ich ust się spotkały w pocałunku, który był równocześnie spełnieniem marzeń i początkiem najgorszego bólu, jaki kiedykolwiek odczuli. Rozdział 9. Trudna decyzja.
Następnego dnia atmosfera w dworze była napięta. Kazimierz unikał towarzystwa gości, zamykając się w swoim gabinecie pod pretekstem ważnych spraw do załatwienia. Agnieszka wykonywała swoje obowiązki jak automat, starając się nie myśleć o tym, co wydarzyło się poprzedniej nocy. Pan Tarnowski zaczynał się niecierpliwić. Jego córka była piękna i dobrze wykształcona, posag znaczny, a rodzinne połączenia korzystne dla obu stron. Nie rozumiał, dlaczego Kazimierz tak długo się waha. Czy jest jakiś problem z moją propozycją? Zapytał wprost podczas obiadu. Barbara jest dziewczyną bez skazy, a nasze rodziny od pokoleń żyją w przyjaźni. Kazimierz podniósł wzrok z nad jedzenia, którego prawie nie tknął. Nie ma żadnego problemu z panną Barbarą, odpowiedział ostrożnie. Jest osobą bez zarzutu. Po prostu potrzebuje więcej czasu. Czasu na co? Naciskał Tarnowski. To nie jest decyzja, która wymaga długich rozważań. Albo chcesz się ożenić, albo nie. Barbara siedziała w milczeniu, ale Agnieszka, która podawała do stołu, zauważyła rumieniec wstydu na jej policzkach. Dziewczyna zaczynała rozumieć, że jej kandydat na męża wcale nie jest entuzjastycznie nastawiony do tego małżeństwa. Tego wieczoru Kazimierz poprosił Agnieszkę, żeby została po kolacji i pomogła mu w bibliotece. Gdy zostali sami, objął ją mocno, jakby chciał zatrzymać ten moment na zawsze. Nie mogę jej poślubić, szepnął jej do ucha. Nie mogę żyć z kimś innym, kochając ciebie. Ale musisz, odpowiedziała Agnieszka, choć każde słowo sprawiało jej ból. Jestem służącą, Kazimierzu. Nie możemy zmienić tego, kim się urodziłam. Możemy uciec, powiedział desperacko. Sprzedamy dwór, pojedziemy gdzieś, gdzie nikt nas nie zna. Będziemy żyć jako zwykli ludzie. Agnieszka pokręciła głową, łzy płynęły jej po policzkach. I co potem? Będziesz żałował, gdy stracisz wszystko dla służącej, a ja nie mogę żyć, wiedząc, że zniszczyłam twoje życie. Wiedziała, że mówi prawdę, choć każde słowo rozdzierało jej serce. Rozdział 10. Ofiara miłości. Agnieszka podjęła najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. Następnego ranka poszła do Katarzyny i oznajmiła, że musi opuścić dwór. Wymyśliła historię o chorej ciotce w odległej wsi, która potrzebuje opieki. Ale dlaczego tak nagle? Zapytała Katarzyna, patrząc na nią podejrzliwie. Czy stało się coś, o czym powinnam wiedzieć? Nie, skłamała Agnieszka. Po prostu dostałam wiadomość i muszę jechać. Katarzyna przyjęła jej tłumaczenie z rezerwą, ale nie naciskała. Była dostatecznie doświadczona, żeby rozpoznać, gdy ktoś ukrywa prawdę, ale wiedziała także, że każdy ma prawo do swoich sekretów. Kazimierz dowiedział się o jej planach od gosposi i natychmiast pobiegł do komnaty służącej. Zastał Agnieszkę pakującą swoje nieliczne rzeczy do małego zawiniątka.
Co ty robisz? Zapytał, zamykając za sobą drzwi. To, co powinnam była zrobić dawno temu, odpowiedziała, nie patrząc na niego. Odchodzę. Nie możesz. Mogę i muszę. Odwróciła się do niego, a jej oczy były czerwone od płaczu. Kazimierzu, jeśli mnie kochasz, pozwól mi odejść. Jeśli zostanę, zniszczę twoje życie i swoje własne. Bez ciebie nie mam życia. Masz szansę na normalność, na szczęście, na rodzinę. Barbara to dobra dziewczyna. Pokocha cię, jeśli jej na to pozwoli. Kazimierz podszedł bliżej, chwycił ją za ramiona. A co z nami? Co z tym, co czujemy? To będzie naszym sekretem, szepnęła. Nikt nie może nam zabrać tego, co mieliśmy, ale nie możemy pozwolić, żeby to zniszczyło nasze przyszłości. Pocałował ją po raz ostatni, desperacko, jakby chciał zapamiętać smak jej ust na całe życie. Zawsze będę cię kochał, powiedział. I ja ciebie, ale czasami miłość oznacza puszczenie wolno. Rozdział 11. Nowe życie. Agnieszka opuściła dwór o świcie, gdy wszyscy jeszcze spali. Kazimierz obserwował ją z okna swojej komnaty, jak idzie drogą prowadzącą przez las, jej sylwetka stopniowo znika w porannej mgle. Czuł się, jakby ktoś wyrwał mu serce z piersi. Tego samego dnia, po śniadaniu, wszedł do komnaty gościnnej, gdzie pan Tarnowski czekał na definitywną odpowiedź. Przyjmuję pańską propozycję, powiedział bez emocji w głosie. Będę zaszczycony, jeśli panna Barbara zostanie moją żoną. Tarnowski uśmiechnął się z zadowoleniem, a Barbara, choć zauważyła brak entuzjazmu w głosie swojego przyszłego męża, była wychowana w przekonaniu, że małżeństwo to przede wszystkim praktyczna umowa między rodzinami. Agnieszka tymczasem dotarła do klasztoru sióstr benedyktynek w Staniątkach, gdzie prosiła o przyjęcie. Opatka, mądra kobieta o przenikliwym spojrzeniu, przyjęła ją po krótkim przesłuchaniu. Czy uciekasz od świata, czy szukasz Boga? Zapytała wprost. Może i jedno, i drugie, odpowiedziała Agnieszka szczerze. Uciekanie przed problemami to zły powód, żeby zostać zakonnicą, ale jeśli szukasz miejsca, gdzie będziesz mogła służyć innym i znaleźć spokój dla swojej duszy, to możemy ci pomóc. W klasztorze Agnieszka znalazła nie tylko schronienie, ale także cel. Jej znajomość ziół okazała się nieoceniona w klasztornym szpitalu, gdzie opiekowała się chorymi i ubogimi. Praca dawała jej poczucie spełnienia i stopniowo łagodziła ból po straconej miłości. Ale każdej nocy przed zaśnięciem pozwalała sobie na kilka minut wspomnień o Kazimierzu. Zastanawiała się, czy jest szczęśliwy, czy Barbara potrafiła go pokochać, czy czas zdołał zagłuszyć ból po jej odejściu. Rozdział 12. Powrót do siebie.
Minęły 2 lata. Agnieszka stała się szanowaną siostrą w klasztorze, znaną z dobroci i umiejętności leczniczych. Jej spokój został zakłócony, gdy pewnego deszczowego dnia przybyła posłanka z dworu Kostków, stara Katarzyna, postarzała i zmęczona podróżą. Siostro Agnieszko, powiedziała, używając klasztornego imienia, które przyjęła. Pan Kazimierz umiera. Świat zatrzymał się na moment. Agnieszka poczuła, jak kolana się pod nią uginają. Co się stało? Gorączka. Już trzeci tydzień leży bez przytomności. Żadne leki nie pomagają. Barbara... Katarzyna zawahała się. Barbara robi, co może, ale ona nie ma twojej wiedzy o ziołach. Agnieszka wiedziała, że powinna zostać w klasztorze, że jej miejsce jest teraz tutaj, wśród sióstr i chorych, którymi się opiekuje. Ale serce mówiło jej coś innego. Czy pan o mnie pytał? Szepnęła. W gorączce powtarza twoje imię, przyznała Katarzyna ze smutkiem. Barbara to słyszy i wie. Jest dobrą kobietą, ale nie może uzdrowić serca, które należy do kogoś innego. Opatka, która wysłuchała całej rozmowy, położyła dłoń na ramieniu Agnieszki. Czasami Bóg posyła nas tam, gdzie możemy czynić największe dobro, powiedziała łagodnie. Idź, ale pamiętaj o ślubach, które złożyłaś. Podróż do dworu wydawała się trwać wieczność. Gdy Agnieszka w końcu dotarła na miejsce, zastała dom pogrążony w żałobie. Kazimierz leżał bez ruchu. Jego twarz była blada jak wosk, a oddech ledwo wyczuwalny. Barbara powitała ją bez wrogości, tylko z desperacką nadzieją. Pomóż mu, błagała. Zrób wszystko, co możesz. Agnieszka spędziła następne 3 dni i noce przy łożu Kazimierza, stosując wszystkie swoje umiejętności. Podawała mu nalewki, które przygotowała w klasztorze, okładała ziołowymi kompresami, modliła się nad nim ze łzami w oczach. W czwartą noc Kazimierz otworzył oczy i zobaczył ją siedzącą przy jego łożu. Agnieszko, szepnął, czy to sen? To nie sen, odpowiedziała, biorąc jego dłoń w swoje. Jestem tutaj. Myślałem, że umrę, nie zobaczywszy cię więcej. Nie mów tak, będziesz żył. Musisz żyć. Gdy Kazimierz wyzdrowiał, Agnieszka wiedziała, że musi wrócić do klasztoru. Ale przed odejściem miała długą rozmowę z Barbarą. Wiem, że cię kocha, powiedziała młoda kobieta ze smutnym uśmiechem. Widziałam to w jego oczach, gdy cię zobaczył. Ale wiem też, że nigdy nie opuści żony dla innej kobiety. Jest człowiekiem honoru.
A ty go kochasz? Zapytała Agnieszka. Uczę się go kochać, odpowiedziała Barbara szczerze. Może nigdy nie będę pierwszą w jego sercu, ale mogę być dobrą żoną i matką jego dzieci. Agnieszka skinęła głową ze zrozumieniem. Były to słowa mądrej kobiety, która pogodziła się z rzeczywistością. Przed ostatecznym pożegnaniem Kazimierz i Agnieszka spotkali się w ogrodzie, gdzie kiedyś po raz pierwszy wyznali sobie miłość. Dziękuję, że wróciłaś, powiedział. Nie tylko dlatego, że uratowałaś mi życie, ale dlatego, że mogłem cię jeszcze raz zobaczyć. Będziesz szczęśliwy? Zapytała. Będę żył, odpowiedział. I będę pamiętał. Pożegnali się pocałunkiem na czole, czystym, pełnym miłości, ale już bez namiętności. Oboje zrozumieli, że ich drogi się rozeszły i że czasami największą miłością jest pozwolenie drugiemu człowiekowi na szczęście, nawet jeśli nie możemy być jego częścią. Agnieszka wróciła do klasztoru, gdzie żyła jeszcze wiele lat, lecząc chorych i pomagając potrzebującym. Kazimierz pozostał ze swoją żoną, która urodziła mu trzech synów. Nigdy już się nie spotkali, ale każde z nich nosiło w sercu wspomnienie miłości, która była zbyt wielka, żeby zniszczyć ją zemsta czy żal. I choć nie mogli być razem, ich miłość uczyniła ich lepszymi ludźmi. Jego nauczyła cierpliwości i empatii. Ją dała siłę do służenia innym. Czasami bowiem prawdziwa miłość nie polega na posiadaniu, ale na tym, że dzięki niej stajemy się tym, kim powinniśmy być.